tę decyzję, że chcesz pokochać siebie, że chcesz być dla siebie lepszym, to życie przyniesie ci takie sytuacje, które ci to umożliwią i uwierz mi, że tak będzie. Sytuacje, w których będziesz mógł odzierać się z tych wszystkich warstw, które sprawiają, że tej miłości w sobie nie czujesz, w sobie czy do siebie. I właśnie kiedy kochasz bezwarunkowo, czujesz pokój, błogość, swobodę w tym kochaniu siebie, w wyrażaniu siebie. Kiedy kochasz siebie, to tylko wtedy możesz prawdziwie kochać innych. Kiedy kochasz siebie, możesz przyjąć miłość i nie blokujesz tego, kiedy ktoś chce ci ofiarować swoją miłość. I jeśli wciąż nie doświadczasz miłości i to słyszysz, to jest znak dla ciebie, drogowskaz, żeby właśnie pokochać siebie, by uczynić siebie najważniejszą osobą w swoim życiu, swoim przyjacielem. Jesteś miłością, już jesteś miłością, zawsze byłeś, zawsze byłaś miłością. Twoją wibracją, naturalną wibracją jest miłość. Więc jakby wchodź świadomie w tą wibrację miłości, bądź w tej częstotliwości. Ja nagrałam dużo filmów, gdzie, gdzie tego uczę, pokazuję, jak to robić. Mm. Na przykład y, integracja w folderze, w playliście. Integracja, znajdziecie tam w każdym tym filmie jakąś krótką, krótkie ćwiczenie, które przybliży was, was do siebie. Mm. No i sprawdzajcie też sposoby innych. Inspirujcie się, próbujcie, nie poddawajcie się, szukajcie swoich sposobów. Bądźcie w tej częstotliwości miłości, to nie jest trudne. Wystarczy spróbować i raz to poczuć i później przychodzi to coraz bardziej naturalnie. Zapraszam Cię na czytanie indywidualne, na sesję indywidualną. Otwieram się na współpracę po małej przerwie, więc jeśli czujesz, że potrzebujesz, to, to będzie mi miło, z przyjemnością Cię poznam, wysłucham, pomogę wrócić do siebie. Wszystkie informacje w opisie filmu, a w komentarzu postaram się przypiąć film z wyborem grupy, jak już go nagram, bo za chwilę